Witajcie w kolejnym głębokim zanurzeniu. Dzisiaj bierzemy na tapetę umysł. I to z dwóch, powiedziałbym, intrygujących perspektyw.
Tak, mamy dzisiaj doktora Ulricha Otta i jego medytację dla sceptyków, czyli takie no, bardzo naukowe podejście, prawda? Neuronauka i medytacja.
Dokładnie. A z drugiej strony dr Daniel Siegel, głównie The Mindful Therapist. Tu wchodzimy w tematy mindsight, integracji neuronalnej. Brzmi trochę inaczej.
Mhm, zdecydowanie. I chcemy dzisiaj, no wiesz, wyciągnąć z tego esencję, kluczowe wnioski, może jakieś zaskoczenia, zobaczyć, jak te dwa światy, nauka Otta i świadoma obecność Siegela, jak one się uzupełniają.
Albo i nie uzupełniają, zobaczymy. Chodzi o to, jak lepiej zrozumieć siebie, swój umysł, no i jak na niego wpływać.
Właśnie, jak połączenie umysłu i mózgu, jak to zrozumienie może nam pomóc w codziennym życiu, w takiej głębszej samoświadomości.
Dobra, to może zacznijmy od podstaw. Świadomość. Jak oni to w ogóle definiują? Bo to chyba kluczowe. On zdaje się idzie w ewolucję, biologię.
Tak. Dla Otta świadomość to coś, co wyrosło ewolucyjnie. Jest wynikiem procesów biologicznych, ale też kulturowych, indywidualnych. I co ważne, on widzi medytację jako sposób na poszerzenie tego.
Poszerzenie w jakim sensie?
Żebyśmy bardziej świadomie czuli, co się dzieje w ciele, w umyśle. Nie jakaś mistyka, tylko lepszy wgląd, żeby móc przełamać te nasze automatyzmy, wiesz, te reakcje na autopilocie.
Okej, czyli bardziej świadome doświadczanie siebie. A Siegel? Bo jego definicja umysłu, jak wspomniałaś, jest chyba, no, inna.
Oj tak, u Siegela to jest fascynujące. Umysł to dla niego nie jest coś tylko w głowie. To jest, uwaga, ucieleśniony i relacyjny proces. Reguluje przepływ energii i informacji.
Ucieleśniony i relacyjny, czyli umysł jest też w ciele i w relacjach z innymi. To brzmi, no, rewolucyjnie trochę.
Dokładnie. I tu wchodzi jego koncepcja mindset, wgląd umysłu, zdolność do postrzegania tego przepływu energii i informacji w sobie, ale też w innych.
Mindset, czyli widzenie umysłu. Trochę abstrakcyjne. Jak to działa w praktyce?
No właśnie, to nie tylko widzenie, ale też kształtowanie tego przepływu, jakbyś dostał dostęp do panelu sterowania. To umiejętność zobaczenia własnych myśli, uczuć, ale też empatii, rozumienia innych od środka. I on mocno podkreśla fizyczność, neurony i subiektywne przeżycia, one współistnieją, wpływają na siebie.
Ciekawe. Czyli obaj Chociaż z różnych stron bardzo mocno opierają się na mózgu. Ott celuje w sceptyków potrzebujących dowodów, tak fMRI i te sprawy.
Dokładnie. Ott demistyfikuje medytację. Mówi, patrzcie, tu są badania, rezonans magnetyczny pokazuje zmiany. Obserwacja oddechu, skanowanie ciała to ma realny wpływ na mózg. I to jest ten klucz. Neuroplastyczność.
Czyli mózg się zmienia pod wpływem ćwiczeń umysłowych.
Tak, to nie jest stała struktura, możemy go kształtować. Dla sceptyka to mocny argument, bo nie trzeba wierzyć na słowo, są dowody.
Okej. Siegel też mówi o neuroplastyczności, ale on chyba idzie dalej z tą swoją integracją neuronalną. Co to właściwie jest?
Tak, obaj o tym mówią, ale Siegel robi z integracji klucz do dobrostanu. Wyobraź sobie mózg, umysł, relacje jako system z różnych części. Integracja to łączenie tych zróżnicowanych elementów w całość. Jak w orkiestrze, wiesz?
Że różne instrumenty grają razem.
Dokładnie. Różnicowanie, każdy gra swoje, ale integracja tworzą harmonijną całość. I to prowadzi do zdrowia, elastyczności. Siegel mówi o stanie faces. Elastyczny, adaptacyjny, spójny, pełen energii, stabilny. To cechy zintegrowanego, dobrze działającego umysłu. A jak integracji brakuje?
No właśnie.
To mamy chaos, zalew emocji, myśli albo sztywność, tkwienie w schematach, zero elastyczności. I tu wraca mindset. Żeby integrować, musisz najpierw zobaczyć, co się dzieje w środku.
Rozumiem. Czyli Ott daje proste narzędzia, techniki medytacyjne, takie, no, pragmatyczne. Redukcja stresu, samopoznanie, bez religijnego sosu.
Tak, a Siegel, choć jego teorie są może bardziej złożone, też daje praktykę. Szczególnie w terapii, ale nie tylko. Ta jego metafora płaszczyzny możliwości jest świetna.
Płaszczyzna możliwości.
Wyobraź sobie otwartą przestrzeń świadomości. Ale my często lądujemy na wyżynach prawdopodobieństwa. To nasze nawyki, kolejne myślowe albo na szczytach aktywacji, gwałtowne emocje.
Aha. I co z tym zrobić?
No właśnie, rozwijać obecność, presence, czyli elastyczność, umiejętność poruszania się po tej płaszczyźnie, nieutknięcia na tych wyżynach czy szczytach. Być świadomym, gdzie jesteśmy. I jeszcze dostrojenie, attunement, takie głębokie rezonowanie z drugą osobą. To też droga do integracji.
Okej, czyli podsumowując, Ott naukowe podstawy, techniki dla sceptyków. Siegel głębszy model umysłu, relacji, integrację jako klucz. Ale chyba coś je łączy, jakaś wspólna nić.
O tak. I to jest chyba najmocniejsze. Obaj mówią, że przez intencjonalne działanie umysłu, czy to medytacja, czy rozwijanie mindsight, możemy aktywnie kształtować mózg. A co za tym idzie, nasze subiektywne doświadczenie.
To daje poczucie sprawczości.
Niesamowite. I to prowadzi do takiej myśli na koniec. Skoro obaj tak mocno stawiają na integrację, łączenie subiektywnego z obiektywnym, umysłu z mózgiem, teorii z praktyką, siebie z innymi,
Osobistego rozwoju do spokoju wewnętrznego.
ale może też do czegoś więcej, do radzenia sobie z tą całą złożonością świata z podziałami.
Coś do przemyślenia zdecydowanie. Czy integracja wewnętrzna może prowadzić do lepszej integracji na zewnątrz?